Witamy Państwa dzisiaj serdecznie.
Ostatnio opowiadaliśmy o prawach moralnych. Aby móc przejść do istoty bardzo ważnej dla funkcjonowania ludzkości, czyli praw moralnych, należało było omówić strukturę, budowę wszechświata według zasad totalistycznych. Więc o tej budowie to najlepiej opowiedziałby ktoś, kto jest wykształcony jako, jako, jako fizyk, to może bardziej ty byś coś powiedział na temat budowy wszechświata według totalizmu.
No więc jeżeli chodzi o tą budowę wszechświata według totalizmu, to pierwsze ona się opiera na tej koncepcji dipolarnej grawitacji, która mówi, że te dwa pola, pole ducha i pole świata, czy pole świata i przeciwświata, są ściśle ze sobą sprzęgnięte i nierozłączne. Tak jak to yy, możemy powiedzieć, że mamy pole dipolarne, czyli są dwa pola jednocześnie razem złączone. No, współczesne teorie fizyczne, tutaj najbliższą teorią jest teoria na przykład istnienia wszechświata lustrzanego, tak zwanej materii lustrzanej. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to myślę, że sobie znajdzie na ten temat więcej informacji. No a co z tego wynika, jeżeli chodzi o budowę, co z tej teorii wynika, jeżeli chodzi o budowę wszechświata? Otóż zakłada ta teoria, że oprócz materii, która istnieje po tej, po tej stronie, istnieje też tak zwana przeciwmateria. No, ta przeciwmateria, podobnie jak po tej stronie materia może mieć różne właściwości, tak samo po tamtej stronie no, może formować obiekty, może poruszać się, może drgać, formując różnego rodzaju pola. Po tamtej stronie oczywiście też. No i oprócz tego, czyli tych dwóch, tych dwóch, można powiedzieć, biegunów, czyli przeciwświata i świata, no, czyli przeciw materii i materii, mamy też tak, takie pole, które nazywamy polem wirtualnym, pole, które jest oprogramowaniem tego wszechświata. No, jeżeli ktoś zna budowę komputera, to myślę, że sobie tutaj to łatwo wyobrazi. Jeżeli zobaczy do komputera, to nie znajdzie tam programu, tylko znajdzie tak zwany hardware, czyli e, można w terminologii tej tutaj totalistycznej budowy stwierdzić, że jest to przeciwświat, czyli to, co jest hardwarem w komputerze, jest przeciwświatem. Natomiast maszyną rzeczywistości jest w komputerze są to na przykład urządzenia peryferyjne typu drukarka czy jeszcze inne, które otrzymują polecenia z komputera. Natomiast w samym komputerze jeszcze mieści się ten, mieści, mieszczą się programy, które stanowią świat już typowo wirtualny, czyli można powiedzieć, że jakby w cudzysłowie nieistniejący, ale tak naprawdę my wiemy, że świat programów istnieje, bo używamy go na co dzień. Natomiast ten świat programów, no można powiedzieć, że jest niematerialny. Tak jak to Platon, mówiąc o świecie idei, mówił, że, że nie można go zmaterializować w jakiś tam sposób. Jakkolwiek by nie było, no, ten świat wirtualny pozwala na oprogramowanie rzeczywistości i na to, żeby ten chaos, do którego fizycy uważają, że dąży wszechświat poprzez wzrost entropii, no, żeby ten chaos jednak pokazał pewną swoją strukturę i uporządkowanie, które obserwujemy na przykład w formie tak złożonych istot jak ludzie.
A czy na przykład można by było powiedzieć, iż <clears throat> świat i przeciwświat jest światem strukturalnym, natomiast to, co, czym jesteśmy przesiąknięci, świat wirtualny jest czystą świadomością albo polem unitarnym?
Na pewno można powiedzieć, że świat i przeciwświat jako struktura są jakby bazą, bo to tak samo jak z komputerem. Może być komputer, którego nie używamy, który nie, nie ma oprogramowania, nie zawiera. Dopiero staje się użyteczny, czyli staje, staje się powiedzmy urządzeniem, można powiedzieć, wielozadaniowym, wielowątkowym. No, w przypadku e, takich złożonych istot jak ludzie, no to już pojawia się coś takiego jak świadomość. No i tutaj jest to ściśle związane z tym światem wirtualnym, z tym właśnie oprogramowaniem, oprogramowaniem, które korzysta z tej bazy właśnie w formie świata i przeciwświata, czyli z tego świata strukturalnego, jak to nazwałeś.
Czyli jakbyśmy chcieli powiedzieć, iż mm, człowiek po stronie świata to jest nasze ciało substancjonalne, to właśnie, które sobie tutaj oglądamy, z naszym sercem, nerkami, wątrobą, et cetera. Po stronie e, przeciwświata znajduje się to, co ma, nazywamy totalistycznie intelekt, e, którego o, o, częściami w pewnym sensie, czy narządami są sumienie, e, miłosierdzie, umysł, co stanowi umysł odpowiednik dla mózgu, e, miłosierdzie odpowiednik dla serca i tak dalej. A, i w tym wszystkim, w tym e, Świecie i przeciwświecie jest emanacja świata wirtualnego, w którym można by było powiedzieć znajduje się dusza, dusza jako programator, jako, jako zbiór programów.
Tak.
Czyli w ten oto sposób mniej więcej e, e, moglibyśmy przedstawić budowę wszechświata i człowieka w idei to, totalistycznej.
I człowieka.
Oczywiście werbalne przedstawienie jest ograniczone językiem, więc my tutaj semantyka jest jakby tak skonstruowana, że przedstawienie tego wydaje się takie bardzo uproszczone, ale w rzeczywistości jest to bardzo głębokie i wynikają z, i z tego wynika bardzo dużo różnych implikacji. O tych wszystkich implikacjach będziemy opowiadać. Na przykład współcześnie naukowcy już doszli do tego, że istnieje świat i druga strona, czyli umysł, który jest jakby przez nich widziany jako energia plus informacja. Energia jako nośnik informacji. I ujmują to jako jest to umysł, to jest bardzo zbliżone do, do, do koncepcji buddyjskiej, interpretacja umysłu. Natomiast w totalizmie ten umysł znajduje się w konstrukcji, którą my nazywamy intelektem i stanowi jakby część intelektu. Czy dobrze?
Tak, tak, dobrze. To znaczy tutaj jeszcze chciałbym dodać jedną rzecz, że między światem i przeciwświatem ciągle przepływać może energia jak informacja. Informacja jest jakby niesiona właśnie przez energię i tutaj e, no też istnieją na przykład w organizmie człowieka struktury, które, struktury, które są odpowiedzialne za to, żeby ta energia przepływała w jedną lub w drugą stronę. No, można sobie to wyobrazić jako pompki, zawory. No i z tego wynika też oczywiście szereg konsekwencji. No, jeżeli obserwujemy na przykład człowieka, który dokonuje pewnych rzeczy, no na przykład pracuje, no to możemy zaobserwować, jakie formują się w nim na przykład uczucia, emocje, które są jakby objawem przepływu energii ze świata do przeciwświata lub odwrotnie.
Z totalizmu wynika również bardzo a, ciekawa, a, ciekawy wniosek, że to, co nazywamy materią, twardą materią, to jest coś, co nie posiada intelektu, powiedzmy, to myślenia. A natomiast energia posiada właściwości intelektualne, czyli jest obarczona wyciąganiem wniosków, z gromadzeniem tego, co nazywamy prawami moralnymi i tak dalej. To jest bardzo ważna implikacja, ponieważ pokazuje, że człowiek jest jakby w pewnym sensie przetwarzaczem, transformatorem, twórcą to, tego, co nazywamy energią moralną w totalizmie.
Tak, nawet naukowcy przedstawiają swoje hipotezy dotyczące podstawowej struktury materii i nawet w marcowym e, świecie nauki pokazał się taki artykuł pod tytułem bodajże e, Czy wszechświat ma strukturę bitów? Coś takiego. W każdym razie ktoś w Chicago, jeden z naukowców, wpadł na pomysł sprawdzenia tego, czy właśnie ta struktura podstawowa jest to struktura informacyjna wszechświata, czyli wszechświat zbudowany z takich prostych bitów, w oparciu o które konstru-, no, my mówimy w totalizmie, że te proste bity, czyli te cząstki przeciwświata, które mają możliwość przetwarzania informacji na początku prostej, ale jeżeli utworzą większe struktury, to jak tutaj w świecie możemy obserwować albo proste cząstki, albo bardzo złożone struktury, no więc w przeciwświecie, jeżeli powstaną bardziej złożone struktury, to mogą przetwarzać na przykład już bardziej złożone algorytmy czy programy, które w końcu mogą uformować na przykład istotę już, e, przez którą może się prze-, przejawić to, co nazywamy samoświadomością.
No i takie stwierdzenie w ezoteryce tyle nas jest, ile możemy sobą objąć, jest wynikiem tego, że jeżeli posiadamy duży potencjał energii moralnej, czyli również algorytmów, informacji i tak dalej, to możemy zrealizować coraz więcej decyzji, możemy zrozumieć, objąć swoim umysłem coraz większą tak zwaną przestrzeń i możemy dokonywać rzeczy, które właściwie człowiekowi o małym potencjale energetycznym mogą się wydawać czymś magicznym, czymś zadziwiającym i niezrozumiałym zupełnie.